Przed nami czwarta niedziela Wielkiego Postu, niedziela Letare. Nazwa tej niedzieli pochodzi od łacińskich słów antyfony Letare Jeruzalem. Raduj się, Jerozolimo. Zbierzcie się wszyscy, którzy ją kochacie. Cieszcie się wy, którzy byliście smutni. Weselcie się i nasycajcie u źródła waszej pociechy. To rozdział sześćdziesiąty szósty, werset dziesiąty. To antyfona na wejście tej liturgii dzisiejszej. Już blisko jest zbawienie. O tym też przypomina nam kolor szat liturgicznych, kolor różowy, czyli już nie taki ciemny fiolet, ale rozjaśniony trochę światłem, rozjaśniony bielą, bo już coraz bliżej święta paschalne. Jesteśmy już w tej drugiej połowie Wielkiego Postu i przed nami niezwykłe czytania. Pierwsze czytanie pochodzi z Księgi Jozuego, z rozdziału piątego i to wersety od dziewiątego do dwunastego. Krótki tekst, który jest, myślę, ciekawy, dlatego że my dobrze znamy początek historii niewoli egipskiej, skąd się wzięli Żydzi w niewoli, wiemy, jak wychodzili z Egiptu pod wodzą Mojżesza, pamiętamy te wszystkie plagi egipskie, potem otworzenie się Morza Czerwonego, cudowne przejście przez morze, zatopienie wo- wo- wojsk faraona, prawo na Synaju, manna z nieba, przepiórki, woda ze skały, bunt, złoty cielec. Tą wędrówkę my dobrze znamy. Ale dzisiejsze czytanie jest końcem tej wędrówki. Znamy początek wędrówki przez pustynię, a dzisiaj usłyszymy o finale, jak się zakończyła ta wędrówka. Pan rzekł do Jozuego: dziś zrzuciłem z was hańbę egipską. Dzisiaj kończy się czas waszego związania z Egiptem. Rozłożyli się obozem w Gilgal, obchodzili Paschę, czyli właśnie na stepach Jerycha, już po przejściu Jordanu w ziemi obiecanej. Od czego zaczynają? Od Paschy, od świętowania Paschy. Jedli plony tej krainy, jedli ziarna, jedli chleby i już nie było manny, manna ustała, już nie było potrzeby manny.
Nie trzeba było zbierać manny z nieba, dlatego że mogli żywić się tym, co dostali z owoców ziemi, to co już sami mogli wyhodować, zasadzić, posiać. Więc kończy się wędrówka. Pierwsze czytanie jest taką yy, niezwykłą nadzieją dla nas, że jeśli dzisiaj jesteśmy na etapie jeszcze zmagań pustynnych, gdzieś tam rozwalamy złote cielce w swoim sercu, gdzieś otrzymujemy na nowo tablicę dekalogu, żywimy się manną z nieba, to jest ta obietnica nadziei. Kiedyś ta wędrówka do ziemi obiecanej się skończy. Pascha Pana jest przed nami, doświadczenie Jego mocy, Jego miłosierdzia, Jego wolności, którą On nas obdarza. Też ciekawy jest ten obraz manny. Oto Pan zapewnia pożywienie, a w ziemi obiecanej to już oni sobie sami mogą wyhodować jedzenie. Więc bardzo ciekawe jest to święto pierwszych plonów, święto pierwocin ziemi. Każdego roku na nowo przynoszą Panu do świątyni owoce, plony, dziękując Bogu za to, że to On jest dawcą tego, co mają w koszyku. To On im to dał. Dziękują Bogu za ziemię, do której zostali przyprowadzeni. Taka jest geneza święta pierwszych plonów, ale także właśnie święta Paschy, które pierwotnie było tym świętem rolniczym. To historia pierwszego czytania, opis tej pierwszej Paschy świętowanej już po wejściu do Izraela, do ziemi Palestyny. To ciekawa klamra, która otwiera nam moment, opis wyjścia. Początkiem wyjścia jest Pascha obchodzona w ziemi egipskiej i końcem wyjścia jest Pascha obchodzona już w ziemi obiecanej. Drugie czytanie to słowa świętego Pawła z listu do Koryntian, z drugiego listu do Koryntian, z rozdziału piątego, wersety od siedemnastego do dwudziestego pierwszego. Ciekawa jest geneza powstania tego listu. Otóż Paweł, kiedy był w Koryncie, został tam w jakiś sposób znieważony przez kogoś, mieszkańca miasta, i musiał opuścić to miasto i nie mógł ukarać tego, który no, był mu winny tą, tą niegodziwość. I mieszkańcy Koryntu jakoś niespecjalnie się wstawili za Pawłem i dlatego Paweł przysyła do nich list.
który nazywany jest listem we łzach. Ten list się nie zachował, ale on go wysyła z jakimś żalem, ze łzami i w odpowiedzi na ten list winowajca został ten, który jakoś no, zrobił coś złego wobec apostoła Pawła, został ukarany i Paweł się o tym dowiaduje i w odpowiedzi na to pisze list zwany drugim listem do Koryntian. I usłyszymy w tym tekście słowa Pawła, który mówi o tych, których Chrystus przez chrzest wybrał, że On ich na nowo stworzył, że chrześcijanie wybrani przez Chrystusa, wierzący w Chrystusa, stają się nowym stworzeniem. I to jest dzieło pojednania. To jest możliwe dzięki pojednaniu. Czyli wybór Chrystusa, pojednanie z Chrystusem, przyjęcie chrztu. Jak ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem, bo to, co dawne, mija, oto wszystko jest nowe. I my, mówi Paweł, spełniamy posłannictwo Chrystusa i prosimy w imię Chrystusa, pojednajcie się z Bogiem, abyście stali się nowym stworzeniem. W środku Wielkiego Postu te słowa niech będą dla nas bardzo konkretną motywacją. Apostoł Paweł prosi wspólnotę wierzących, która czasem trochę się chwieje, ma swoje trudności. Pojednajcie się z Bogiem, stańcie się nowym stworzeniem. O tej nowości też nam mówi dzisiaj Ewangelia, w której Ojciec na nowo przyjmuje swojego Syna, na nowo ubiera go w suknię, w pierścień, daje mu sandały, jakby ten syn po powrocie z tej swojej tułaczki, z tego oddalenia, z niewierności Bogu, staje się nowym dzieckiem. To jest tajemnica chrztu. To ubranie przez Ojca to jest tajemnica chrztu, odrodzenia człowieka. Staliście się kimś nowym. O tym nam mówi święty Paweł. No i właśnie, może tutaj warto przejść do dzisiejszej Ewangelii, czyli do fragmentu Ewangelii świętego Mateusza, rozdział piętnasty, wersety od jedenastego do trzydziestego drugiego. To opowieść o miłosiernym Ojcu, o synach miłosiernego Ojca, o marnotrawnym synu i synu wiernym, o synach zagubionych, bo chyba obaj coś ważnego w tej relacji z Ojcem stracili i obaj coś ważnego odzyskali. Warto wspomnieć, że ta przypowieść znajduje się w piętnastym rozdziale w towarzystwie dwóch osobnych przypowieści. Warto zajrzeć wcześniej. Jest przypowieść o zagubionej drachmie I kobieta sprząta cały dom, aby tą jedną znaleźć, i, i wcześniej o zagubionej owcy. I wszystkie te trzy przypowieści kończą się tym samym. Oto ten, który znalazł owcę, ta, która znalazła drachmę, i ojciec, który odnalazł syna, zapraszają na ucztę, cieszą się i radują, bo, i tu jest jak, jak refren, bo była zagubiona, a odnalazła się, bo był umarły, a odnalazł się. Więc jest to w jakimś kluczu tych trzech, trzeba by czytać w całości tę dzisiejszą Ewangelię. Niewątpliwie jest ona wezwaniem do, do powrotu, do nawrócenia, przyjrzeniem się temu, w jakim momencie teraz jestem, którym jestem synem, czy jestem tym, który od ojca odchodzi, odszedł, porzucił i żyje tak, jakby Boga nie było, cieszy się każdym dniem i, i marnuje czas, dzień w dzień dobrze się bawiąc, czy jestem jak ten syn, który pozostał w domu, ale ciągle ma poczucie bycia niewolnikiem, bycia tym, który jest ciągle od ojca, ojca zależny, ciągle spełnia jego zachcianki, ale gdzieś w głębi z siebie dusi jakieś swoje frustracje i pragnienia, które w końcu w pewnym momencie wybuchają. Ponieważ ta Ewangelia jest bardzo dobrze znana, nie przywołuję jej treści, ale zwróćmy uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, kiedy słyszymy prośbę syna, Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada, słyszy, czyt, czytamy, że ojciec podzielił majątek między nich, a dosłownie w tekście greckim tam są słowa ton bion, czyli życie. Podzielił więc swoje życie pomiędzy nich, dał im całego siebie, dał im wszystko, nie zostawił nic dla siebie, całe życie. Ta prośba syna, ojcze, daj mi część majątku, to, to jest taka prośba, uruchom testament, zacznij już realizować twój testament. Jakby już dla mnie nie żyjesz, chcę już, żebyś umarł, żebym mógł ruszyć to, co do mnie należy, to, co mi się należy. To taka decyzja człowieka, który chce żyć bez Boga, chce, żeby ten ojciec był nieobecny w życiu, chce, żebyś umarł, chce iść swoją drogą, chce się wynieść z swojego domu. Wolę żyć tak, jakby Boga nie było i odchodzę daleko od Boga, żyjąc tak, jakby Boga nie było. I ten dar od ojca w jednym zdaniu streszczony odjechał w dalekie strony, roztrwonił ten dar, swą własność, żyjąc rozrzutnie. Można pomnażać talenty, dary, które mamy, możemy też je roztrwonić, żyjąc rozrzutnie. Rozrzutność, czyli wydawanie więcej niż powinienem, wydawanie na swoje zachcianki, na swoje przyjemności.
I gdy wszystko wydał, dodatkowo dochodzi głód w owej krainie, bo w takiej krainie bez Boga nie może być dobrze. To nie jest tak, że gdy wszystko wydał, ciągle wokół niego było super, a on nie mógł korzystać. Nie, nastał głód, bo w krainie bez Boga nie może być radości, nie może być sytości. Zaczął cierpieć niedostatek. Zaczął cierpieć. Kraina bez Boga to kraina cierpienia. Może się wydawać, że ci, którzy żyją bez Boga, są tacy przeszczęśliwi. Do czasu. W pewnym momencie dociera do nich, że wokół jest głód, że w nich jest niedostatek, że żyli rozrzutnie. Próbują, próbuje człowiek ratować się w różny sposób, pocieszać się jakimiś takimi no, drobnostkami. Poszedł, przystał na służbę do jednego z obywateli, no i pasł świnie. To też ciekawe, jeśli tam były świnie hodowane, to znaczy, że to było miejsce no, poza Izraelem, poza tym terenem Boga. To było ten teren pogan. Szukam czegoś i mam poczucie, już jest dobrze, już się naprawiło, nic więcej nie muszę, mam pracę, mam swoje świnki i, no i, i tam mogę próbować sobie życie układać. Dalej bez Boga, dalej w odległości ogromnej. Ciekawa sprawa, pragnął napełnić swój żołądek stronkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. On pragnął, ale nikt mu nie dawał, więc on sam nie brał. To jest taki obraz syna, który, tego człowieka młodego, który, który jest uczciwy, który mimo wszystko nie kradnie. Pragnie się na, nasycić, ale tego nie robi, bo mu nikt nie daje. Więc nie jest, nie jest złodziejem. Zastanowił się i powiedział, pójdę, ileż tu najemników mojego ojca pod dostatkiem chleba. Zabiorę się i pójdę do ojca i powiem. I tutaj sobie przygotowuję przemówienie, to co powie. Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z najemników. Taką ma wypowiedź, którą chce powiedzieć ojcu, ale gdy y, przychodzi do tego spotkania, gdy, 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 gdy się spotykają, to on całej tej wypowiedzi nie zdoła powiedzieć. Ojciec mu przerwie. On powie tylko część. Uczyń mnie jednym z najemników, już się nie pojawi. Ojciec przerywa i mówi do sług: przynieście najlepszą szatę, ubierzcie, dajcie mu pierścień, sandały. To jest symbol wyróżnienia, godności, rangi tego syna. Przywraca mu jego tytuł synowski. Przyprowadźcie ciele i tak dalej, będziemy się bawić, ucztować, bo mój syn był umarły, a znów ożył. Mój syn, on mówi o nim mój syn, mimo że tamten miał pragnienie, chociażby uczyń mnie jednym z najemników. A ten nie, mówi do niego mój syn. I poszedł do swojego ojca, zabrał się i poszedł do ojca.
I gdy był daleko, ujrzał go ojciec. Co to znaczy? Jeśli go ujrzał, to znaczy, że go wyglądał. To jest też prawda o Bogu miłosierdzia, który nigdy nie przestaje szukać człowieka, wyglądać, wypatrywać, bez wytchnienia. Patrzy cały czas w tym kierunku, w którym odszedł syn, aby go zobaczyć. Wierzy, że ten syn wróci. To jest obraz Boga, który czeka na człowieka. Wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw niego, rzucił się na szyję, ucałował. Tyle emocji w tych, w tych gestach. Nie czekał na niego z rękami założonymi, nie y, nakrzyczał, nie, nie bił. Przytulił go, wybiegł mu na spotkanie i ucałował. I tutaj pojawia się drugi syn, który przychodzi i słyszy muzykę i tańce i nie wchodzi do środka. Słyszy od służącego: twój brat powrócił, a ojciec kazał zabić utłuczone ciele, bo udało się go odzyskać zdrowego, żywego. Na to się syn rozgniewał i nie chciał wejść. Rozgniewał się na miłosierdzie. Rozgniewał się na to, że Bóg przebacza grzechy. Że, że, że może tak być też w nas, że mamy takie poczucie niesprawiedliwości Boga. Jak On mógł to zrobić? I teraz tutaj się wylewa ten, z tego syna wielka frustracja. Mówi tak: tyle lat ci służę. Tu jest dulein, to jest słowo, które mówi o jestem ci niewolnikiem. Oto tyle lat jestem twoim niewolnikiem. I nigdy nie przekroczyłem twojego nakazu, a może nawet rozkazu, twojego polecenia, którego tak jak właśnie niewolnicy powinni wypełniać. Dla mnie nigdy, nigdy nie dałeś koźlęcia. Gdy jednak wrócił ten syn twój, ciekawe, on nie mówi mój brat. Nie ma możliwości powiedzieć mój brat. Mówi mój, twój syn, twój syn. I dalej nadinterpretowuje całą sytuację, bo mówi: roztrwonił twój majątek z nierządnicami. Tego nie wiemy. Wiemy, że żył rozrzutnie. Nie wiemy w jaki sposób. A on już sobie wkręcił. Już się nakręca. Kazałeś zabić dla niego ciele. I na to ojciec mówi, znowu druga porcja piękna w tej przypowieści. Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie. Wszystko moje jest twoje. Żyjemy w takiej tej relacji. I trzeba było weselić się. Tutaj to trzeba było, to jest, to jest takie w Ewangelii słowo, które dei, które znaczy Trzeba było, w sensie taka jest taka konieczność Bożego zbawienia, to jest coś, co nie można było inaczej. Trzeba się nam weselić i cieszyć, bo twój brat, nie mówi mój syn, bo twój brat był umarły i ożył, zaginął, a odnalazł się. Opowieść o nawróceniu, o drodze do nawrócenia, ale także i takie słowo dla tych, którzy są blisko Boga, którzy są jakoś Mu wierni, starają się być przy Nim, ale czasem rodzi to w nich nie radość, ale jakieś poczucie frustracji. Dzięki tej rozmowie ten drugi syn, który pozostał w domu, przestał być niewolnikiem. Wyjaśnił z ojcem wiele. Ojciec nie powiedział o nim, mój niewolniku, wypełniaj moje rozkazy. Nie, mówi, moje dziecko, wszystko moje jest twoje, do ciebie należy. Jestem w takiej relacji, chociaż on miał poczucie, że jest w relacji pan i niewolnik. Więc obaj synowie coś pięknego odkryli w swoim ojcu i do jakiejś nowej relacji zostali przez ojca zaproszeni. Warto pomyśleć, czemu właśnie te słowa słyszymy dzisiaj w środku Wielkiego Postu, w tej dzisiejszej Ewangelii. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego wprowadzenia, tych komentarzy. Zachęcam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa, także do tego, by zajrzeć do playlisty. Codziennie umieszczam przez cały Wielki Post kolejne medytacje, komentarze do psalmów, które mają nam pomóc razem przeżyć ten czas, jako czas modlitwy Słowem, zmagania się z tym Bożym Słowem. Te, te filmy są na playliście Drogi Nadziei. Warto do nich też zajrzeć. Dobrej niedzieli, dobrego przeżywania, spotkania z Bogiem, dobrej spowiedzi, dobrych owoców tego czasu Wielkiego Postu. Szczęść Boże.